Bestiariusz Wiedźmina. Wilkołak. Nie taki wilk straszny, jak go malują. Za to wilkołak jak najbardziej. Elza Wilge, łuczniczka. Wilkołak to na poły człowiek, na poły wilk. Z obu bierze to, co najgorsze i najgroźniejsze. Łączy ludzki spryt i okrucieństwo ze zwierzęcą żądzą krwi i morderczym instynktem. Przemiana we wilkołaka zachodzi zwykle za sprawą klątwy, jest niekontrolowana i nieświadoma. Po powrocie do człowieczego kształtu wilkołak nie pamięta swoich czynów. W przeciwnym razie zresztą z pewnością by oszalał albo targnął się na swoje życie. Wilkołaki są aktywne w nocy, zwłaszcza przy pełni księżyca. Choć na żer wychodzą samotnie, kiedy czują się zagrożone, wzywają na pomoc wilki. Wilkołaki rzadko jednak muszą się do tego uciekać, gdyż mało kto jest w stanie stawić im czoła. Ogromna prędkość, ostre pazury i zdolność do regeneracji czynią z nich niezwykle groźnych przeciwników. W starciu z wilkołakiem wiedźmin powinien posługiwać się mieczem pokrytym olejem przeciw istotom przeklętym bądź czarcią purchawą. Klątwę ciążącą na wilkołaku można czasem odczynić. Nie ma jednak na to uniwersalnej metody. Wiedźmin, który chciałby podjąć się takiego zadania, musi się więc uzbroić w cierpliwość i solidną kolczugę.